Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszego Miłowa. Witam Was u rodzinki Marzyciel, a dokładnie u Szczepana Marzyciela. Jak widzimy, oni są oboje w pracy, za chwileczkę wychodzą. No i do młodego przyszła opiekunka. Um, Także wzięłam ją tylko na raz, także na razie, wiecie, tylko na dzisiaj, <laughs> bo tutaj jest parę dni wolnego, um, także myślę, że tam jakoś sobie dadzą radę. Okej, wracają z pracy. Ciekawe, czy podostawali jakieś awanse, czy coś. Poprzywożą kogoś. Okej, Liliana awansuje na stanowisko asystentka trenera, wow. E, aktywny, spodziewałaś się tego, lecz mm, trochę niepokoisz, bla, bla, bla. Dobra. Czyli jest awans. Ty awansu nie masz, bo... Um, no bo nie masz jeszcze przyjaciół, tych, których musisz zdobyć, więc niestety, ale pożegnasz się z nim, bo dzisiaj są urodziny waszego syna. Mm, dobrze, i właśnie idziesz ty y, wyprosić ją. Y, mów do dziecka. Wyproś. Ona idzie zanieść dziecko, tak? Dobra. Czy uda ci się ją wyprosić? Tutaj zmieniłam trochę podłogę i ściany w wyproś. W tym y, w pokoiku. Dobra, ty wyrzuć. Może napełnij miskę. I poczekaj, ty się dobrze czujesz? Dobrze, to skorzystaj i podejdź tutaj. Dobrze, a ty, moja droga, mm, tak, wyproś. Yy, I weź, weź dziecko, weź, weź Boryska. Tak, weź i chodź z nim na dół, bo zaraz jest osiemnasta, także <laughs> żeby nie było, że wiecie, a on już dzisiaj ma urodziny, także żeby nie było, że się sam postarzy, że nikt o nie, nikt o nim nie pamięta. Dobra, dawaj, dawaj, tata, bo zaraz przegapisz urodziny swojego syna. Szybko. Dobra, już, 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 przestań. Ojejku, co mi się tu klika? <laughs> Dobra, uwaga, uwaga, Borys będzie już większy. Uhuhu, ciekawe. E, I wiecie co, chciałam tak jeszcze powiedzieć taką rzecz może bardziej <laughs> wyjaśniającą. Um, wiecie, no Liliana ze Szczepanem bardzo się kochają um, i byli, wiecie, od małego już e, razem wspólnie, wiecie, taka miłość i tak dalej, pierwsza. Myślę, że oni naprawdę bardzo się kochają, ale wiecie, oboje pochodzą z takich rodzin... Mm, znaczy tak, może Szczepan z niepełnej rodziny, tak? Bo tam mama mm, jemu zmarła. E, A później macocha, także o, śliczny, ale ma czarne włoski po Szczepanie. <laughs> Super. Nie, nie spodziewałam się, że tak będzie wyglądał. Mm, dobra, chodź, skorzystaj, weź prysznic, a ty go trochę pouczysz może chodzić. O. Okej, słodko, ale nie bierz torta. No dobra, no to trudno już, to sobie zjedz. <laughs> Okej, także malutki, zobaczcie, jaki Borysek śliczny. Ciekawe tego, nie, do, mi się wydaje, że do Szczepana jest podobny. Ewidentnie, nos może mieć trochę Liliany, ale śliczny chłopiec. <laughs> E, także wiecie, no, pochodzą z takich rodzin, wiecie, no tutaj Liliana to w ogóle miała też ciężkie dzieciństwo. Niby miała pełną rodzinę, jak to się mówi, no ale wiecie, e, nigdy nie jest dobrze, <laughs> że tak powiem. E, zawsze wiatr w oczy, także e, no popełnią błędy, popełnią błędy w swoim życiu, ale myślę, że e, to będą, wiecie, takie chwilowe błędy, no po prostu, wiecie, no, <laughs> że, że wiecie, może Szczepan zdradzi Lilianę, może Liliana Szczepana, no nie wiem, wiecie, pojawiło się dziecko, dużo, wiecie, zobowiązań i tak dalej, no a, a wiecie, no, no tak, tak bywa w życiu, także niech będzie taki u naszych simów, niestety. <laughs> Nie, mo- nie mogą żyć szczęśliwie nasi simowie. <laughs> Zawsze coś trzeba wymyśleć. No dobra, mały, ojej, poczekajcie, bo mały potrzebuje ym, nocniczka, także chodź, chodź, ym, ucz tutaj korzystania z toaletki, szybciutko. Szybciutko, szybciutko. Czy jeszcze zdąży, czy nie? <laughs> Dobra, Liliana już się w miarę dobrze czuje, także może mm, weźmy jej, żeby uczyła się, kurczę, i charyzmy, i techniki tak dużo musi się uczyć, ale okej. Niech się uczy. A my popatrzymy, jak Szczepan tutaj y, uczy młodego. Czy on będzie chciał siedzieć na tym kibelku? Chce siedzieć, dobrze, zuch. Zuch chłopak, bo już się bałam, że, <laughs> że się będzie wyrywał. Mm, okej, on chce tutaj wszystkiego się nauczyć, także dobrze. No, może to mu zaznaczę. No dobra, w sumie dobrze się czujecie oboje na razie, więc jeszcze troszkę myślę, że uczyć, yy, mówić możesz go pouczyć, także myślę, że to będzie dobry. No super, gratulacje. <laughs> Okej, także pouczcie się trochę. Może te mleko, słuchajcie, kupimy, czy oni mają... Um, czekajcie, ty masz tutaj mleko, tylko gdzie je mogę postawić? Um, chyba w kuchni. Tutaj, okej. Kurczę, wszystkie blaty zostawione. <laughs> Dobra. Mm. To chodź, zrobisz to mleko. To poczekaj, tu. Przygotuj mleko. Tak. Weź młodego, przygotuj mleko. Okej. I ten, wtedy będzie się szybciej uczył. To myślę, że to będzie spoko. Siedź młody, tylko nigdzie nie idź, nie idź do mamy. Mama na razie jest zajęta, zaraz będziesz pił mleko. Ślicznie on wygląda, naprawdę, taka mieszanka. <laughs> Śmieszny ten nosek ma, ciekawe jak będzie wyglądał, jak będzie starszy. Dobra, mleko powinno zadziałać. Ucz mówić. Okej.
Ezidu Bladadu.
I chyba już będzie lepiej szło nam, także super. Szybko wszystko go nauczymy, wszystkiego. O, patrzcie jak szybko idzie, no super.
Eh,
Szkoda, że on nie ma żadnych... E, czekaj, a weź chodź na chwilkę, tak szybko ci wezmę... Mm, kurczę, graj, żeby ci się to spełniło i może pojawi ci się coś z synem.
Czekajcie, czekajcie, młody, gdzie idziesz? <laughs> Idź ze Simem, no dobrze. Tak, spełniło ci się. O nie, on nie ma nic z, syn-, z synem. No dobra, ucz mówić. Tak, dopóki jeszcze się świeci nasz maluch. <laughs> No szybciutko. Jej, udało się. To teraz może jeszcze tak szybciutko chodzenia. Może też się uda jeszcze. Dopóki jest, dopóki się świeci. <laughs> Okej, już chyba są mega zmęczeni, ale jeszcze chwilkę. Kurczę, te chodzenie jakoś wolniej idzie. No dobra, czekajcie, bo już młody jest mega zmęczony. Także chodź, zanieś go tutaj na górę. Włóż. On tam pako wziął na górę, ale na, na ręce, ale na razie nie mamy na to czasu. Weź, zbieraj simoleony, podlej um, i zejdź sobie na dół coś zjeść. Ojejku, co ja kliknęłam? O, tutaj może weźmiesz prysznic sobie i weźmiesz coś do jedzenia. Mm. A ty jak się czujesz? Widzę, że dobrze. Tutaj zdobywa, zdobyłaś jeden punkt, super. E, ale mogłabyś tu trochę posprzątać. Jeszcze tu, tutaj posprzątać. Okej. Jeszcze to wyrzucić, o. No i super. Ogarnęłaś trochę. Um, I też może weźmiesz sobie coś do jedzenia. Czekajcie, zobaczymy, co tam. Um, po... Weź sobie, o, tam może hamburgery. Chodź, podejdź. Okej. I weźmiesz sobie też ta... Nie, nie, nie zachowaj resztki, kurczę. Weź talerz i zachowaj resztki później. Dobra. No i dobra, sobie jeszcze tutaj razem zjedzą, pogadają. Młody tam się prześpi. Jeszcze się świeci, patrzcie. Kurczę, to może jeszcze przed snem go tutaj pouczymy opróżnij. Chyba on, ale on chyba już zgaśnie, więc... Znaczy zgaśnie, wiecie. <laughs> No zgaśnie, zgaśnie ten dookoła ta poświata. Dobra, jedzcie szybciej. Opróżnij to i ucz korzystania. Patrzcie, jeszcze się świeci, wow. Jej, to dzięki temu, patrzcie, szybciej się uczy tego korzystania. Ekstra! Super. Mm, no dobra, to ucz chodzić. Bo on nadal się świeci. Czy on się zbagował, słuchajcie? <laughs> I się teraz będzie cały czas świecił? Czekajcie. Zobaczymy. Jej, ale ekstra. Dobra, <laughs> czekajcie. Mm, ucz wyliczanki. O wow, on się chyba zbagował, wiecie, bo już dawno by zgasł. <laughs> Tak mi się wydaje. A ty już śpisz? Słuchaj, koleżanko, tu jeszcze czeka na ciebie tak. Kwiatek, skorzystaj i dopiero kładź się spać. Kurczę, jest piąta rano, a on idzie do pracy rano. A nie, wolne ma, <laughs> dobrze. Oboje mają dzisiaj wolne, także dobrze, bo ich przemęczyłam, słuchajcie. Okej, wyliczanka. Wyliczanka nauczona. Także super. Mm, I on chce jeszcze korzystania z tutaj opróżnij. Um, to może ja ci kupię, wiesz co, takie y, do zabawy. O, takie coś. Tutaj jedno. Tutaj może drugie gdzieś, o. Może tak, o. I jeszcze, jeszcze, jeszcze coś. I jeszcze może tego królika durnego. <laughs> Znaczy durnego, no wiecie, on takie dźwięki mm, wydaje, głupie. Dobra, siadaj, chodź tu się ucz tego, baw się tym. No dobra, ty korzystaj, odetkaj.
Dzisiaj ma wolno, okej. Piąta rano, szósta rano, on tyka kibel, słuchajcie. Nie spał nic, także niech się kładzie. My trochę popatrzymy na młodego. Już nie będę tutaj ucinać, bo myślę, że dosyć szybko nam idzie. <laughs> Okej. Nie wiem, czy on się szybciej uczy. Wydaje mi się, że nie, że dzieci małe dosyć w miarę szybko się same uczą. Aha, on nie może jeszcze sam korzystać, no dobra. Punkt kreatywności, tutaj może teraz tego, chwilę charyzmy. Dobra, jak tam ty się już prawie wyspałaś, także wstaniesz, to może weźmiesz sobie prysznic i młodego tutaj trochę pouczysz. Znaczy pouczysz, no. Nakarmisz, pomożesz mu skorzystać z toaletki. Patrzcie, on się na, naprawdę zaciął, on się cały czas świeci. O masakra, no nic. Dobra, młody, możesz na chwilkę odejść od tego, a mama cię tutaj pouczy korzystania z toaletki. No, tu Pakoś coś od nas chce, ale to później się nim zajmiemy. Na razie mamy małe dziecko, także no niestety zwierzątko odchodzi na bok troszkę. Okej, jest nauczony. Super, ale nam dobrze poszło, słuchajcie. <laughs> Wszystkiego szybko go nauczyliśmy, przez to, że się zaciął. No ale dobra. Ym, dobra, i posadź go tutaj, umieść w foteliku. Ja wiem, że jesteś zmęczony, wiem, ale jeszcze tylko coś ci dam do jedzenia i, i już mm, daj jedzenie. Okej, no ja wiem, że on jest, ojejku, jaki zły. Zjedz to jeszcze, zjedz maluchu. Zjedz i już cię kładziemy, okej, no dobra. I sobie śpi. To możesz opróżnić. Szczepan jeszcze śpi, z tego co widzę. Zabawa, no to chodź, może, a jak będziesz czytać książkę, to rośnie ci zabawa o technice na przykład. Zaraz przekonamy się. Kurczę, jaki dzień deszczowy. <laughs> No tak, ale już jest koniec wiosny. Okej, zabawa jej nie rośnie, także przykro. No ale dobra, później sobie pogląda telewizję najwyżej. Jak tam? Ojejku, a ty czytasz? Boże, słuchaj. Aha, dla Borysa coś chcesz czytać, tak? Gdzie jesteś? <laughs> Nie. On śpi sobie, tak? Śpi, dobrze. Nie, nie przeszkadzaj dzieciaku, tylko dzieciakowi, tylko weź sobie coś do jedzenia, bo już myślę, że najwyższa pora na śniadanie. Spaghetti. O, to spaghetti, kurczę, się nie kończy też. <laughs> Dobra, nie gadajcie, bo ona coś tam robi. Dobra, ty miałeś zdobywać przyjaciół, więc myślę, że tutaj z tym Remigiuszem zadzwonisz sobie do Remigiusza. Mhm, okej, chodź. Ale tak trochę przyspieszam, ale no tak wiecie, chcę, żeby... O nie, sekretarka, kurczę. <laughs> To może do Laury, no dobra. Zadzwoń do Laury. Laura. Też nie, och jej. Och jej, no. Hmm. No i co teraz? <laughs> To chodź, skorzystaj, weź prysznic. No dobra, i później możesz sobie tutaj pograć na tym na przykład. Jak tam młody nasz się czuje? Już prawie się wyspał, także zaraz mama może przyjdzie na górę, go tu wypuści. Wypuść.
Odłóż książkę, okej, już właśnie wstał. Przydałoby się go wykąpać zaraz. To może weź, weź go wykąp od razu. Mhm. I później zbieraj simolony, podlej, a młody przyjdzie się tutaj bawić. Proszę. Jak tam sobie radzisz? Grasz sobie, super. Co tam kot? Czy on potrzebuje czegoś od nas? Towarzystwo, no właśnie. To chodź. Mm, pochwal za swawolność. Um, baw się, może nie. Mm, dopieść przytul. Dopieść pogłaszcz i dopieść daj przysmak. O, myślę, że towarzystwo urośnie dzięki temu. A ty możesz sobie jeszcze tutaj pograć. Dobra, co ty robisz? Aha, siedzisz na kompie. No dobra, to rób sobie co. Aha, już nie siedzisz. No dobra, to skorzystaj. Aha, grałaś. Kurczę, ja ci przerwałam. No dobra, to graj. <laughs> Jak chcesz. Ty sobie grasz na skrzypcach. Ktoś, ktoś do nas dzwoni. To może odbierz. Zobaczymy, kto to. Liliana, no dobra, niech podejdzie. Zobaczymy, co tam, kto to chce. Kto to chce, co on chce od nas. <laughs> To idź odbierz. Okej, Borys ma już urodziny za dwa dni. Kurczę, dopiero miał urodziny, a już kolejne? Jejku. No nic, dobra, bardzo szybko rośnie. Odbierz sobie, ty chodź sobie tutaj graj. Mm. Niby tam przeszkadza jej w rozmowie z jakimś kolesiem. <laughs> mm, w przedmieściu, nie, zostań tutaj na razie. Mm, weź resztki. Te spaghetti, czy ono się skończy właśnie? O, w końcu. <laughs> Posprzątaj. Mm, I zabawa. To później pooglądasz sobie telewizję, proszę. Ojej, Liliana. <laughs> Dobra, młody się uczy. Super mu idzie, będzie mega, mega wykształcony. <laughs> Okej, później możesz tutaj trochę. Jest sucho, okej. Oglądasz e, pogodę, tak? Mhm. No dobra, to pooglądaj jeszcze chwilę. Okej. Okej. Okay. Zmień kanał na mm, ta, telewizję taneczną. Telewizja, Boże, co? Stacja taneczna. <laughs> Jejku, nie mogłam cię wysłowić. Dobra. E, I teraz tak, wyłącz. I czytaj e, o technice. Proszę bardzo, nauka. Ty tutaj widzę już ym, trochę cię poniosło z tym graniem, także chodź, weź sobie resztki, albo może podaj coś. Um, podaj obiad. Um, spaghetti, no dobra, skończyło się, to teraz trzeba uzupełnić. <laughs> Tylko mam nadzieję, że nie spali. Jak młody, o, korzysta sobie sam, patrzcie. Mm-hmm. <laughs> Baw się. Jeszcze chwilę, zaraz tata przyjdzie tutaj do ciebie. Ojej, jak popodawał wszystko. No dobra, później zachowaj resztki. Odłóż, odłóż. Okej. I pójdziesz młodego nakarmić. Mhm, okej. Gdzie on jest? Tutaj. I przyjdziesz tutaj umieścić w foteliku młodego. Ty chodź, odłóż to. Już tatuś do ciebie idzie.
Nie, tutaj miałeś mu dać butelkę. No, daj mu butelkę. Okej. Ja wiem, że on tam ryczy, ale niech chociaż troszkę poje sobie. Okej, i teraz możesz go włożyć tutaj. To możesz posprzątać, umyj butelkę, przyjść na górę, zebrać simolony, podlać kwiatka, skorzystać um, i spać już? Hmm. Mhm. No dobra, to kładź się spać, rano przynajmniej normalnie wstaniecie. Ty za to mogłabyś wziąć prysznic, wyczyścić, napełnić miskę i też przyjść na górę spać. Okej. <laughs> No i myślę, że tak, tak będzie rozsądnie. Młody też sobie śpi, także no dobra, to co, ja odezwę się do was już jutro rano, jak oni sobie wstają. Ojejku, kto tu nam lezie znowu? <laughs> Okej, także zaraz do was wracam. Okej, wstajemy, jest już ranek, siódma rano, tutaj e, Szczepan właśnie wychodzi do pracy, e, a Lilianka już wstaje, także może niech pościeli łóżko. Nie siadaj od razu na kompa, tylko ściel łóżko. E, skorzystaj i, i, i może zjesz sobie jakieś śniadanko. Może mm, zjedz śniadanie płatki. O, sama sobie przygotuj. Dobra. Okej, a młody jak się czuje? Widzę, że dobrze, także spoko. Później sobie może użyć tutaj. Um, dobra, jesz te płatki, super. Ojej, brudne tutaj wyczyść. O, przyszedł ogrodnik, ale chyba tak bardzo go nie potrzebowaliśmy, no właśnie. O no, skunks tu chodzi. <laughs> Lepiej niech kot trzyma się w domu. O właśnie. Ojej, co tu za śmieci jakieś leżą? Trzeba to posprzątać też, chociaż zaraz przyjdzie do nas sprzątaczka, także, no ale dobra. Posprzątajmy, później um, może przebierz się w codzienne i będziesz się uczyć techniki. Ok, bo masz wolne, także spoko. Mm, młody, chodź, siusiaj, bo się zaraz zasiusiasz w gaciorki. Okej, towarzystwo mu spadło. Hmm, no dobra. Ale to później się tym zajmiemy. Hmm. Niech się uczy. O, nie chce mi się tego czytać. <laughs> Dobra. Okej, to na razie. Kurczę, nie wiem, czy oni będą mieli czas, słuchajcie, przy tym dziecku na jakieś zdrady. <laughs> Bo naprawdę tak są zajęci i tymi karierami i wszystkim, że no... Kurczę, nie wiadomo. Ale on już jest mega zmęczony. Odłóż tą książkę i chodź go połóż, co? Niech on też odłoży to. Połóż go do łóżeczka. Zbieraj simolony, podlej i chodź, zobaczymy, tutaj jest jakaś poczta, pewnie rachunki. Zaraz znowu nam tu przyjdzie jakiś komornik, nie daj Boże. <laughs> Okej, o już żółte są, no no. sto sześćdziesiąt, sto trzydzieści sześć, okej. Dobra, weź to. Y o, Pakuś do nas przyszedł. Dobrze, to pobaw się z nim. Okej. Później możesz pochwalić za zabawę z innymi.
Ym, pogłaskać, dać przysmak i przytulić. O. Okej, prysznic. Yy, I może coś zjesz sobie. Weź resztki. Jak tam młody? Wysypia się, tak? Dobra, wróci tatuś, to się nim trochę zajmie. Bo o której wraca tatuś? O szesnastej, dobrze. Okej, dobra. Lili co robi? Okej. Kąpie się. Może niech sobie weźmie tę, albo sałatkę. A co tam? Niech zachowa resztki, posprząta i sobie poogląda trochę telewizji, a później będzie czytać. Okej, wrócił Szczepan. Korzystać będzie? Dobrze, to weź prysznic, odetkaj ten kibel znowu. <laughs> Okej, odetkaj kibelek, weź sobie coś do jedzenia i pójdziesz zająć się młodym, bo on już tam się wyspał prawie. Dobra, weź sobie te spaghetti, a ty wyłącz telewizor i ucz się techniki dalej. Nie, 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 nie sprzątania, tylko techniki. O, super. Mhm, dobra. I przyjdziesz tu do młodego. O, już jutro ma urodziny. Hu, hu, zobaczymy. O kurczę, opróżnij, no nic. Dobra, to nie opróżnij, tylko wypuść Borysa. Niech on sam się załatwi. O, użyj, a ty w tym czasie zbieraj, podlej. Podejdź tu. Okej, o, nawet ci się spełniło pragnienie, super. <laughs> Okej, dobra, młody siusia sobie siusia. Ale jest głodny, także nie, nie, chodź, chodź, chodź tu. Bo już tutaj młodego może wsadzisz do fotelika. O, proszę. Przygotujesz mu coś do jedzonka. Tak, podaj jedzenie. Ojej, jak on się złości. No dobra, już. <laughs> Już cię tata niesie. Jedz, młody, jedz. Jedz, jedz. A gdzie idziesz? Na kompa. No dobra, koniecznie musisz do tego kompa. Jedz, jedz. Dobra, i teraz chodź, tata. Przytul. Baw się, podrzucaj. Baw się, łaskotki. Chodź, zostaw tego kompa. Rodzinny pocałunek. Ym, no i może mów do Sima. Okej, ojej, tak przez stolik, kurczę. Może bo łbem tam zawali o ten stolik, to będziesz miał dopiero. <laughs> Okej, no i dobrze, może jeszcze przytul. Rodzinny pocałunek jeszcze raz i wykąp młodego. Okej, i towarzystwo ma na maksa, także jak go wykąpiesz, to od razu do, do lulania. <laughs> I tutaj posprzątasz trochę, opróżnisz, bo już jest tam naprawdę pełno. Jak tam Lili? Uczy się, co? Twardo widzę. No. O wow, już zdobyła ten punkt. Także nie musimy już się uczyć. Dobra, teraz tylko tak naprawdę charyzma. To może niech ona, słuchajcie, sobie skorzysta najpierw. Zje coś. Znowu tą sałatkę może. Mhm, sałatkę. O, zachowaj resztki. Ojej, Karolina tu chodzi. <laughs> I włączyła radio. To wyłączysz i będziesz troszkę ćwiczyć jeszcze.
Gdzie jesteś? Tutaj. Aha, dobrze, dobrze. Młodego już położyłeś, tak, on jest szczęśliwy i sobie śpi. Super. Mm. No dobra, i co ty potrzebujesz? Przyjaciół, no kurczę, ale już jest chyba późno, zbyt późno, żeby do kogoś zadzwonić. Chociaż spróbujemy, bo chyba do dwudziestej trzeciej możemy dzwonić po ludziach. Spróbujemy jeszcze raz do niego. Jest, tylko rozmawiaj. Okej, tylko że on ma towarzystwo pełne, kurczę. To nie wiem, czy się zaprzyjaźni z nim. To jeszcze raz spróbujemy. Tylko nie wiem, czy on już nie będzie spał. Mm, tak, tylko rozmawiaj. O, możemy cały czas. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Chociaż to już będzie ryzykowne. E, gdzie on jest tutaj? Tylko rozmawiaj. Patrzcie, dalej nie śpi. Czy nie, nie, nie zdążył odejść od telefonu. Dobra, jeszcze raz spróbujemy. Trudno, najwyżej nas spogoni. <laughs> O, bo ma, wiecie, pięćdziesiąt pięć dopiero, także jeszcze, o, mało. E, I myślę, że to już będzie na tyle. Wyłącz. E, skorzystaj, weź prysznic i myślę, że będziesz mógł się tutaj położyć do spania. Ojej, młody się już wyspał. To jeszcze zanim tutaj przyjdziesz, to wypuścisz Boryska, niech on się tam uczy i bawi. Mm, a ty się uczysz tutaj dalej. Mm, no dobra. Ale już jest mega późno, to może na, napełnij miskę. Co ta miska tak szybko się... Kurczę... Yy... On szybko zjada to jedzenie bardzo. Dobra, kładź się spać. Młody niech się tutaj bawi, niech sobie użyje. Ym, tak. Kurczę, on znowu jest głodny. <laughs> Strasznie szybko. E, no dobra, to co w kolejnym odcinku już znowu będzie miał urodzinki nasz Borysek. <laughs> Masakra, mega szybko to idzie. O nie, karaluchy! Ojej, no rano trzeba będzie zadzwonić po kogoś, bo oni mi się pochorują zaraz. No ale dobra, kochani, dwa dni myślę, że to jest wystarczająco. Borysek już naprawdę, naprawdę nam urósł, już zaraz będzie dzieckiem starszym. Także no wow, naprawdę. Nasze małżeństwo jest dopiero w połowie swojego życia tak naprawdę. Troszkę więcej, ponad połowę. No ale wiecie, no, no nie wiem, nie wiem, może jak wiecie, już Borys będzie trochę starszy i będzie trochę więcej czasu na wszystko inne, to może wiecie, wtedy jakiś kryzys taki małżeński, wiecie, coś tam, jakieś błędy popełnią i w ogóle, <laughs> no nie wiem, możecie mi pisać, jak na to, jak na to prosperujecie. <laughs> Okej, dobra, to to by było wszystko ode mnie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, wysyłam Wam gorące buziaczki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa, kochani!